Witam Cię, widzu, w nowym filmie. Jak widzisz, mam dostępny jakiś dziwny kompas z napisem Wyspa Bogactwa. Nie wiem, o co w nim chodzi, a tu Bedrock. I jeszcze mapę z jakąś wyspą z czegoś zielonego. Idziemy to sprawdzić? Chętnie bym to zrobił, więc mamy tu przygotowane te fajerwerki. Podejrzewam to już wcześniej. No i jest smutna sprawa. To może być ostatni odcinek z tej serii. Każda seria na moim kanale kiedyś musi się skończyć. Więc no niestety, ale spokojnie. Już pracuję nad nową. Na moim kanale w shortsach i w playliście tą znajdziecie także oficjalne zakończenie tej serii, ale to zrobimy, ale to będzie kiedy indziej. Ty, już coś widać, a na mapie jak? Poczekaj, pokazuj mnie powoli, coś widać na mapie. Teraz muszę tylko spokojnie wylądować. Co tu jest? Villager? Dziwna. Tam chyba jest Endrod, bo Endrody tak robią. Dlaczego? Czemu to jest dziura? Dobra, nieważne. Nie, stek mi upadł. Co jest? Zniknął. Stek mi zniknął. Dobra, prześpijmy się, żeby nie mieć nocy. Idziemy zobaczyć, dlaczego stek mi zniknął. Ty! Dziursko! Aha, ten mechanizm. Kojarzycie go, widzowie? Ja kojarzę. Co to? Pusta skrzynka, a szkoda. Materiały do budowania się na wyspy. To najlepsze, co mogłem tu znaleźć. Bierzemy to. I wracamy na swoją wyspę. Co oznacza, że możemy wreszcie zakończyć tą serię. Jest! Myślałem, że Minecraft nas jeszcze zmusi do zbierania elementów. Co? Jakiś gracz do mnie dołączył, widzicie? Jakiś gracz do mnie dołączył. Zaraz to sprawdzę. Muszę tylko wziąć sobie więcej fajerwerek. I napiszę mu na czacie. Bo napisałem mu, że nagrywam film na YouTube'a. I lecimy na wyspę. Widać jeszcze to. On napisał, że mega. Zaraz tam przylecę do niego i zobaczymy. Może ceremonia ostatniego odcinka odbędzie się z jakimś fajnym nowym graczem. Zobaczymy. On powinien być na spawnie, z tego co mi się wydaje. Więc idziemy na spawna.
Gdzie jest ten gracz? Ciekawe to. Ale że poczekaj, sprawdzimy na tej wyspie. A teraz zrobimy sobie taki cheat jakby, teleportuj, kto... O, jakiegoś kota ma na tym. Bo chcę tego gracza zobaczyć. O, gracz, super. Dlaczego on lata? Dlaczego on lata? Ej, on ma game moda. Chwila, muszę to sprawdzić. Bo on nie powinien mieć game moda. Tak, coś przyłączył na Creative'a, dobra. Więc teraz napiszę mu, co chcesz robić. Dobra, napisałem, co chcesz robić. Gdzie ten gracz odleciał? Czy znowu uciekł? PvP chce robić? PvP? Albo cokolwiek. Napiszę na jakiej wyspie jesteś. To będzie długi odcinek. A, na dżunglowej jest? Nie widziałem go. Może w środku. Nie, w środku nie ma, to gdzie? Gdzie się znajduje? Dobra, 5 minut, jeszcze możemy nagrywać i lecimy z tym dalej. Podlećmy dalej, podlećmy to wokół. Tylko gracza zobaczy, nie pokazuje mi się jego nick, to dziwne. Tu jesteśmy dobudowani, bo chyba nie jesteśmy. O, jest, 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 jest. Ło, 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 trip, trip. O, pomoże nam troszkę przy dobudowywaniu się do wysp. Ja otworzę sobie swojego shulker boxa z drewnem, którego znalazłem. Ten gracz dołączał, pamiętacie? Mam nadzieję, że pamiętacie. Ciekawe, gdzie się buduje. Ja w tym czasie dobuduję się do reszty wysp. No i bo ten gracz pewnie pomoże mi skończyć tę serię. To fajnie. Fajnie, że dołączył do mnie jakiś gracz ze znajomych. To akurat śmiesznie. Akurat ja nie zaplanowałem tego. To zazwyczaj nie jest randomowe. No nie zaplanowałem, to się randomowo stało.
Dobra, co tu mamy? Następna wyspa jest. Teraz trzeba rozwiązać wyspę, temat wyspy z piasku. Tylko obawiam się, może ona może się zawalić, jak powstaje obok niej blok. Gra się buduje chyba drugiego, ale nie wie, że już jest. <coughs> Dobra, skończyły mi się dechy, więc muszę wziąć następny stack. O, zginął. Szkoda. Napiszę mu, że nagrywam. Dobra, jeszcze 7 minut, możemy dalej nagrywać. Jest ta wyspa z piaskiem. Dobra, musimy teraz w tę stronę. Dobra, w tę stronę idziemy. No i wygląda na to, że zaraz jesteśmy przy następnej wyspie. Bo celem tego było dojść do wszystkich wysp. Gracz tu jeszcze jest? Na grze jest. Celem jest dojście do wszystkich wysp. A to właśnie chcemy osiągnąć. Więc po tym odcinku to już raczej będzie koniec. Mam nadzieję, widzowie, że podobała wam się ta wersja. Mam nadzieję, że się bardzo, bardzo podobała. Bo było na nią troszkę pracy. Dobra, następna wyspa odkryta. Idzie łatwo. To gdzie teraz? Na ten portal do Netheru. Będzie łatwo monitorem od tej wyspy. Zlecimy i... Nie! Zginąłem! No, ustawiłem tu spawna. Nie, no nie! Ustawiłem tu spawna! Spawna tu ustawiłem, nie wierzę. Fajnie wygląda ten bedrock, który się przesuwa. I już bym ginął. Wezmę tą mapę, bo mnie denerwuje. Nie deski. Nie do tego slotu. 9 minut. Jeszcze nagrywamy i następna część. Ten odcinek to już będzie ostatni, to jest pewne.
Jest jeszcze ten CC jest. No dobra. Jesteśmy i budujemy się do następnej wyspy. Niestety zbliża się koniec. Ja mam nadzieję, że wam się bardzo, bardzo podobało. Bo widzicie, mapy nie powiem, nie budowałem sam. Tylko taki szablon wziąłem. Ale nagrywanie tego wcale nie jest takie łatwe. Kto nie nagrywa, to nie wie. To jest całe kombinowanie z nagrywaniem. Ja nagrywam telefonem, ekranem komputera w statywie, więc to nie jest nic takiego łatwego, by się wydawało. Jest wszystko tak fajnie, jak się wydaje. Wyspy grzybowej też chyba mam dostęp. Zaraz tam podlecę i sprawdzę. Raczej mamy. Już wyrzucimy te deski, bo one się nie przydadzą i tak taka mała ilość. To jest w skrzynce pusta, tak jak zazwyczaj. Jest jedynie blok złota. To już mam takich 12. Dobra, to teraz polecimy na wyspę grzybową i sprawdzimy, czy jest podłączona. Dobra, wyspa grzybowa jest podłączona, ten gracz jeszcze chyba jest, on dalej jest. Coś zrobić. Teraz musimy się dobudować jeszcze tu i tu na pewno. Przerobię z wyspy następne deseczki i idziemy w stronę Ocean Monument. Nie musimy brać rzeczy, które w tym są. Chodzi o to, żeby się dobudować do każdej wyspy, jaka istnieje. Tego lodowego jesteśmy obudowani. Później jeszcze to będzie dłuższy odcinek, może nawet godzinny, tylko podzielony na części. Sprawdzę, czy na pewno mamy wszystkie wyspy. A, i nie wiem, czy widzieliście, coś wam muszę pokazać, widzowie. Widzicie, co to jest? Nowy samolot. A380. Później nagram z nim jakiś film, ale na razie gram w Minecrafta.
Żeby nie dostał tego efektu, że nie mogę kopać. O nie, zginął znowu ten fajny gracz. Dobra, jesteśmy. O, wyszedł z gry, dobra. Ogólnie później każdy będzie miał swój pomnik na tym serwerze. Tego gracza też zrobię. Dla każdego, który tu był, nawet dla mojego psa. Ty, tam jest jakaś ukryta skrzynka. A, brodawki. Nic ciekawego. Jak się nie robi mikstur, to nic ciekawego. Prawda, że ten ogień dłużej, więcej zadaje. A jak się pali niebieskim ogniem, to jak się wejdę w niebieski ogień, to pali mi się skin normalnie, ale i w wchodzę z niebieski. To Minecraft powinien zdecydowanie poprawić. Więc wychodzi na to, że już niedługo podłączymy następną wyspę. Mam nadzieję, że będą chociaż 10 lajków łącznie pod całą serią. Nasz kanał nie jest jakiś ultra znany. Coś sprawdzę. Ile on razy zginął? Jeden. Nie no, chyba dwa razy zginął ten gracz. Raz do Voida wpadł. Raz. Ten raz wpadł. Ten raz w rawie. Tylko gdzie on lawę znalazł? Może mi podłączył ten wulkan. Dobra, co widzę, że